Bardzo serdecznie i też to czynię w takich dość specyficznych okolicznościach, w których znajdujemy się wszyscy jako nie tylko Knurowa, ale i całej naszej planety. Trochę technicznie mówiąc, ja pozwolę sobie, bo zachowuję bezpieczną odległość, być na razie bez maseczki, żeby móc pokazać pozytywne związane z gratulacjami dla pań, związanych z uzyskaniem stopnia awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Myślę, że tożsamości pod maseczkami nie będziemy sprawdzali, bo mamy zaufanie, że dyrektorzy i Państwo przyprowadziliście te osoby, które dzięki właśnie Waszej przychylności, Waszej opiece uzyskały kolejny stopień awansu zawodowego. Ja ze swojej strony i myślę, że w imieniu prezydenta, ale wszystkich pracowników MC serdecznie gratulujemy. Życzymy wszelkiej pomyślności, nawet w tym trudnym czasie optymizmu. Życzymy wspaniałych wychowanków, wdzięczności ze strony rodziców i zrozumienia Waszych najodważniejszych pomysłów ze strony pracodawców. Życzę Wam spełnienia naprawdę najśmielszych takich planów zawodowych, takiego szczęścia rodzinnego, bo wiadomo, że praca i dom to w jakiś sposób trudnym czasie szczególnie trzeba godzić, więc niejednokrotnie to przeplata się, te przestrzenie się przeplatają, ale myślę, że patrząc na Wasze uśmiechnięte twarze na razie spod maseczek, pozwalam sobie myśleć, że będzie wszystko dobrze. Jeszcze raz serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego dobrego. Myślę, że za chwileczkę oddam głos tutaj panu dyrektorowi, który poprowadzi tą część oficjalną dzisiejszego ślubowania, a myślę, że jeszcze będziemy mieli okazję osobiście pogratulować dzisiaj Państwu.
Szanowni Państwo, Szanowne Panie, przed sobą macie rotę ślubowania. Złożenie ślubowania poprzedza wręczenie decyzji administracyjnej dotyczącej aktu awansu zawodowego nauczyciela mianowanego. Ślubowanie będzie wyglądało w ten sposób, że ja będę, tak będzie chyba najprościej, będę odczytywał tą rotę ślubowania, Panie będą za mną powtarzały. Ono się może zakończyć, to już Panie o tym decydują, słowami tak mi dopomóż Bóg. Później poproszę Panie o potwierdzenie tej roty ślubowania podpisem. Przejdę, zbiorę te potwierdzenia, które zostają w aktach administracyjnej z pań spraw. I potem pan prezydent wręczy decyzję w sprawie awansu zawodowego. Czyli jeżeli Państwo pozwolą, to przejdziemy do złożenia ślubowania.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela, wychowawcy i opiekuna młodzieży.
Ślubuję rzetelnie pełnić mą powinność nauczyciela, wychowawcy i opiekuna młodzieży.
Dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej.
Dążyć do pełni rozwoju osobowości ucznia i własnej.
Kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Kształcić i wychowywać młode pokolenie w duchu umiłowania ojczyzny, tradycji narodowych, poszanowania Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej.
Dziękujemy. Proszę o potwierdzenie podpisem roty ślubowania.
Proszę sobie usiąść.
To już mogą Państwo pisać, bo
To może teraz dystans troszeczkę się zmniejszy, więc zachęcam do ubrania maseczek, a ja chciałbym serdecznie wręczyć akt nadania stopnia awansu zawodowego pani Monice. Zapraszam. Pani Monika Marek-Hajek. Serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego dobrego, spełnienia najśmielszych marzeń.
Dziękuję bardzo.
Pani dyrektor tu jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Zapraszam do siebie również panią Alicję Przybyłę. Pani Alicjo, serdecznie gratuluję, życzę wszystkiego dobrego, samych sukcesów.
Dziękuję.
Mały załącznik.
Bardzo.
Zapraszam panią Violettę Bęben. Również pani dyrektor serdecznie gratuluję uzyskania tytułu stopnia zawodowego.
Dziękuję bardzo.
Możemy. Proszę bardzo. Pani Iwona Skomra, zapraszam serdecznie. Gratuluję uzyskania tytułu nauczyciela mianowanego. Życzę wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Dyrektorom również gratuluję coraz bardziej wykwalifikowanej kadry. Ja myślę, że zanim przejdziemy do takiej części mniej oficjalnej, zwyczajowo robimy takie pamiątkowe zdjęcie i postaramy się jakoś, myślę, że w bezpiecznych warunkach, tu przynajmniej z głównymi bohaterkami dzisiejszego spotkania, to zdjęcie sobie zrobić. Więc nie wiem, czy proponujemy na korytarzu, czy tutaj.
Przesuniemy może ten stolik.